Jak dodać znak wodny do zdjęć? Przed nałożeniem znaku wodnego na zdjęcie przejdź do karty Konfiguracja w usłudze Fotolister, aby dodać swój własny znak wodny. Wybierz, czy chcesz nałożyć obrazkowy czy tekstowy znak wodny. Jeżeli ma być to obrazek, wybierz go wgrywając z dysku. Wybierz pozycję znaku wodnego, umieszczając go w jednym z pięciu dostępnych miejsc na obrazku. Identycznie tworzy się tekstowy znak wodny. Jedyną różnicą jest tu wpisanie tekstu, który miałby zawrzeć się w znaku wodnym. Podgląd wyświetlany na bieżąco pozwoli Ci na łatwy wybór pozycji znaku wodnego oraz na dobór odpowiedniej przezroczystości obrazka lub tekstu. W konfiguracji włączyć możesz domyślny wybór znaku wodnego dla wgrywanych do fotolistera obrazków. Wybierz optymalną przezroczystość, dzięki której Twój znak wodny nie zasłoni ważnych elementów zdjęcia przy jednoczesnym jego zabezpieczeniu. Gdy już ustawisz w konfiguracji znaku wodnego odpowiednie opcje, zapisz wprowadzone zmiany. W ustawieniach poniżej edytować możemy domyślną szerokość wgrywanych zdjęć, ilość wyświetlanych obrazków na jednej stronie katalogu oraz domyślne ustawienia dotyczące galerii. Aby nałożyć znak wodny na zdjęcia, wystarczy, że przed wgraniem obrazków zaznaczysz znak wodny. W podobny sposób znak wodny dodamy do galerii Fotolister. Otwórz ustawienia zaawansowane. Wybierz ustawienia Twojej galerii, a następnie zaznacz znak wodny. Znak wodny doda się do zdjęć podczas wgrywania zdjęć do galerii. Fotolister jest przyjazny dla użytkownika. Został stworzony z myślą o profesjonalnych sprzedawcach, którzy liczą na łatwy w obsłudze hosting zdjęć. Od tej pory Twoje zdjęcia na aukcjach będą atrakcyjniejsze zarówno pod względem wizualnym, jak i funkcjonalnym, a przedstawienie produktu z wielu perspektyw w galerii ułatwi użytkownikowi dokonanie właściwego wyboru produktu.